Siemaneczko, Zakolaki, witam was w kolejnym odcineczku z CSGO Skinsa. Oczywiście na samym wstępie najlepszy kod promocyjny, czyli kod zbiku44, który daje wam oczywiście 10% bonusu przy doładowaniu, darmowe 2 zł i 10 groszy na start. Oraz Daily Case'a, codziennie co 24 godziny można sobie otworzyć na farta, nóż widelec, może się uda, jeżeli chcesz wygrać skina, oczywiście na Discordzie pod każdym odcineczkiem od razu z automatu odpalany jest konkursik. Jeżeli chcesz wygrać również skiny, masz czas, to wbijaj na live, również wszystko jest na Discordzie. Dzisiaj dużo bitewek, polowanie dzisiaj będzie na jakiegoś butterfly'a, żeby sobie wypłacić, bo nie mam teraz nożyka. Mam nadzieję, że się uda. Zróbmy na razie tak, tutaj na pewno jest i butterfly, tu również jest. Czy takie dostaniemy? Wątpię, ale może inne się uda. Wiem, że tutaj jest chyba jeszcze Freehand albo Ultraviolet Butterfly. Fajnie by było trafić. Oczywiście na stronce pojawiły się też nowe persony. Jest i Mergani. Może coś się przykręci z nim na jakimś odcinku, może się go trafi akurat któregoś razu. Ja już ostatnio na jego pierwszym streamie grałem z nim. Delikatnie mnie okradł z pieniędzy, nie będę mówił, że nie. Ale zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze będzie odkutka, odbitka, spokojnie pokażemy mu, kto tutaj rządzi na tej stronie. Na razie to boty rządzą, patrząc na tą bitewkę. Jeszcze raz ją sobie ciachnijmy. Dzisiaj budżet jest troszeczkę większy, troszeczkę skinów mam w ekwipunku. Bot Emily, bot Rosso. Oczywiście odcineczek, jeżeli wam się podobał, łapeczka w górę, subskrypcja na kanale oraz komentarz bardzo mile widziany. Imperialki bardzo fajnie, podoba mi się to jak najbardziej. Ursusik. Urus. Ursus. Urus. Ursus. Jak zwał, tak zwał, no. 300 mamy. Dawaj, jest Hansmanik, okej, on nie będzie. No, Butterfly. Gdzie jest ten nasz Butterfly? Dobra, jest git. Dobra, mamy to. Chyba nie da rady tego przegrać. 14 koła, więc już jest odkutka, odbitka. Ale tutaj weźmy sobie może Gemstone'a raz, to raz i Porcelian. Porcelian Case. No dla mnie ta skrzyneczka nie powinna istnieć, tak szczerze, ta skrzyneczka, no niestety nic nie daje. Nie wiem, czy ktoś coś trafił przy normalnych otwarciach, ale no ja już tyle otworzyłem, że masakra. No, pierwsza skrzyneczka już pokazała swoje, co potrafi dać. Druga, okej. I porcelian.
Bez szału. Bez szału. Dobra, my sobie sprzedajmy wszystko. My sobie sprzedajmy wszystko. Zróbmy jeszcze raz ją. 50 tysięcy miałem równe, jak zaczynaliśmy, plus minus odcineczek, czy 51 tysięcy. Więc mam nadzieję, że dzisiaj nie zejdziemy poniżej 50. Dobra, już jest pierwsza skrzynka, już im fajnie dało. No nie wiem, czy chyba tamte po prostu skrzynki zaczniemy otwierać tylko. Lorka. No tu już jest fajna bitewka, jakby tutaj coś dało niesamowitego. Talonik, Cobalt Skulsy, 35 koła, dawaj jeszcze raz, dawaj jeszcze raz. Rzuć mi w końcu coś, bo na razie ja trafiam same gówno. Same gówno jest, nie powiem, że nie. Oczywiście pamiętajcie, że shortsy są na kanale, nie związane z CS-em, z żadnymi skrzynkami, z niczym, możecie sobie wbić śmiało. Jest talon, ale dla niego jest Krabit Doppler, więc różnica jest. Parakordzik raczej już, znaczy Classic Knife. O, nie do wygrania, nie do wygrania, tą wypieprzamy. Dawaj. Tu już naprawdę, no musimy wygrać bitwę, bo już są takie schodki, że ciężko będzie coś w ogóle z tego zrobić. A nie tak miało to wyglądać. Emeraldy, Falchion Marble Fade, ok. Supreme. No i Karambit. No i GG. No i GG. Chyba GG. No kurwa, no 200 zł, 200 zł. Bo trafiam jakieś gówno za 600, oni trafiają sporo lepsze skiny i... Dobra, jeszcze na jedną bitewkę. No przydałoby się to wygrać tą jedną. Tak jakbyśmy wygrali, byśmy byli już na zero. Co z tego, że ja trafiam Karambita za 12 czy 13 tysięcy, jak ja przegrywam. Dobra, Bayonet, okej. Dawaj jeszcze coś, bo to nie jest pewne. To nie jest pewne, że wygramy. No i właśnie, jest Butterfly. Jest Butterfly za dychę. I ostatnia skrzynka. Czyżby odcineczek szybkiego zerowania? No nie wiem, kurwa, bo naprawdę jest tragedia, jest tragedia. Nie wiem, czy ja nie mam po prostu farta w ostatnim czasie, czy jak to wygląda, ale no... Bayonet on Talona. Parakordzik, okej. No 1500 ma przewagi, no daj mi to wygrać. Dobra. 35. Zróbmy na 3. Zróbmy jeszcze raz klasyczka. Zróbmy jeszcze raz klasyczka.
Szkoda, że tamtej nie wygraliśmy poprzedniej, bo był Slaughter. A on już mi się podoba, ten Butterfly. Fajnie było go kąsnąć. Są Emeraldziki, Shadow Daggersy. Spadły sporo z ceny, bo wcześniej 3,5 chyba kosztowały 3800 800 gdzieś nawet. I jest Butterfly, bardzo dobrze. Proszę, tylko żeby tego nie przegrać. No i GG, on wygrywa. Szkurwa, no. Zawsze w ostatniej skrzyneczce, no już była szansa, już była szansa. Ostatni, ostatni i definitywnie kończymy, bo nie ma to sensu, nie ma to sensu. Jest i Majszok, pozdrawiamy oczywiście bracie, widzę się z tobą w maju chyba nawet. I mam nadzieję, że mnie tu nie ograsz, bo ty bogol. Dobra, Adrian nas zdymał. Zdymał nas Adrian, to już jest GG i tak i tak. Nic tu się nie wydarzy. Jeszcze raz zróbmy, tylko zróbmy tak, zróbmy na dwie osoby. Może Majsi do nas dołączy, no nie wiem, może Majsi do nas dołączy. Jest i Majszok, chciałem zobaczyć jego streama na Twitchu, czy coś kręci. Kręci, kręci, kręci. Zobaczę sobie, co on tutaj o nas szprecha. Nawet dam wam głosik delikatnie. Dobra, nic nie gada na razie. Na razie jest skupiony na bitewce. Ja pierdolę, bitwa za 17 tysięcy nadaje 15, no przecież to jest tragedia. No nic, kończymy odcineczek. 50 było, 50 się zmyło. Pamiętajcie oczywiście Pirate Swap, strona do sprzedaży, do wymiany skinów, jak najbardziej polecam. Bardzo wiele możliwości na stronce. Oczywiście używając mojego kodziku dostajecie 35% bonusu przy doładowaniu. Bardzo warto z tego skorzystać przy wymianie. Sporo fajnych skinów. Ceny również są no takie adekwatne, eleganckie, że tak powiem. Przy sprzedaży macie Bitcoina, ETH, USD, T, Trona, Litecoina. No jest naprawdę od cholery, pieniążki bardzo szybko przychodzą. No i co, ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się, cześć.